Hej, hej, witam w piętnastym odcinku z Steelrising. No, musieliśmy zrobić tu mały resecik nagrywania, także witamy ponownie. Nadal jesteśmy w Luwrze, nadal szukamy Monsieur Bailey'ego, więc jak to mówią, komu w drogę, temu automaty. Dobra. No przecież zrobiłem unik. Dobra, strzał chyba... O nie, to było głupie. Chciałem powiedzieć, że strzał jakby z pełnej... E... pełnej pary nie ma sensu. Bo... E... Tak, ale to już, to już zapowiedzieli w sumie... To już zapowiedzieli na Ubisoft Forward, jak już widziałem, jak, inaczej, jak powiedzieli, że będzie nowy bohater i wcześniej był temat właśnie Raymana, to stwierdziłem, że bankowo będzie D L C z Raymanem. No i jest Rayman, dobra, jesteśmy w... No, nowy obszar tak nie do końca, bardziej pałac z powrotem, nie? Dobra, fiolka odporności na błyskawice. Żeby tu bosik miał być błyskawiczny. Muszę zwracać uwagę, czy tym razem się to nagrywanie nie zatnie, bo mnie po prostu krew jasno zaleje. Krew nagła, nie jasno, Boże. Jak tej słynnej... Okej, tu jest zejście. Zejście bez powrotu, jak obstawiam. Bo nie bez powrotu jest taka zjeżdżalnia, no właśnie. Czyli chyba bosik numer dwa. Tak bym obstawiał. Tak. Jest i bosik numer dwa, taki faktyczny boss, nie? No, dokładnie tak, dokładnie. Gdzie są pieniądze za las? Uuu. Oby się nie zacięło nagrywanie, proszę. Już wystarczy, że trzy czwarte walki z pierwszego bossa mi gdzieś wywaliło. Trochę wygląda jak ten, jak lustrzany rycerz z Selenit z Luwru. Dobra, czyli nie bez powodu to skojarzenie z księżycem. Sprawdźmy, jak na ciebie działa, działa mróz. No tak sobie bym powiedział. O ty. Wow, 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 wow. Not so fast. Właśnie to nie Elgato, bo to... Okej. Jednak atak... O! Jednak atak tym... Y, Okej, w tył dużo więcej. A!
O nie, zabrakło mi staminy, czajcie to? Tam się zaraz, zaraz zamrożę. Dobra. Bardzo mi się nie podoba to. Pioruny działają tak średnio, bym powiedział na ciebie, kolego. No, o. Au, leczenie. To na ciebie działa? Tak nie bardzo z tego, co widzę. Nie podoba mi się to i to. A nic, a nic mi się to nie podoba. Matko święta. Strzelanie może mieć sens. Dobra. Fajny soundtrack jest, którego w sumie ledwo co słucham. Dobra, potrzebuję trochę odnowić staminę. Matko święta, ta walka nie jest... Nie, nie należy do tak łatwo, jakby się mogło ała wydawać. Mogłem ten kompas wywalić z tej, na czas tej walki, bo to... Au, no właśnie. No co jest? Halo? Dobra, stamina, stamina, stamina. No jeszcze trochę... O, o. Mm. No jak? Przecież halo. Dobra. Dobra, mam ile? Dwie trzecie życia. Dobra.
Co ciekawe, czy jakby do tego osiągnięcia za zabicie bossa bez używania olejarki liczy się... <gasps> Co to jest? Przepraszam bardzo, nie podoba mi się to ani trochę. No ale generalnie tego, co mówię... Fuck, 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 odsuń się, Dawid. Czy się liczy to... Yy, czy używam tego oleju zwykłego? Nie! Kurde, ale zepsułem. Teraz najgorsze jest to, czy ja straciłem ten cały zapas. Oczywiście, że straciłem. O, fuck, niedobrze. E, dobra, zróbmy to inaczej. Jak to wyglądamy z zapasem esencji? Nie, no co? Tak, tak, zużyjmy trzy. E, I to wywalimy sobie na pewno... E, wywalimy sobie tak, to damy sobie granat wybuchowy zamiast tego. Um, granat ogniowy się może przydać w sumie. No dobra, i teraz wytrzymałość na mróz, na błyskawicę, tak. To się może przydać. No i dobra. To nie wygląda tak źle. No, ale trzeba powiedzieć, że to jest w końcu większe wyzwanie niż było. Yy, tu i tak niczego nie ulepszę. Tu nie, ale możemy trochę kupić, czy zrobić zapasy. Kupiliśmy wszystko, co było, jeśli chodzi o... Yy, jeśli, co, jeśli chodzi o te, jeśli chodzi o... Yy, zapas amunicji, także więcej nie kupimy w sklepiku chyba. Chyba że to się jakoś magicznie odnawia. Dobra, przebiegniemy go sobie do tego przeciwnika, bo szkoda z nim walczyć. Wydaje mi się, że to nie ma większego sensu. Dobra. No, zaznacz go, halo. No kurde, robię uskok przed tym skokiem, znaczy atakiem. siedemset dwadzieścia dwie sztuki. Wow! Tego ataku wcześniej też nie widziałem. Fajnie, że są takie dość nietypowe, nietypowe rzeczy.
Dobra. Ważne, żeby być skupionym podczas tej walki, mam wrażenie. Dobra, płonąca tarcza. Tego nie lubimy. Selenit to jest z tego, co mi się wydaje. Ja jestem wręcz pewny, że mam rację. Nazwa minerału. Czy inaczej też kamień księżycowy po prostu. Ale no jeśli, jeśli się mylę, to niech mnie ktoś poprawi. Jeśli tak, to niech, niech mnie ktoś poprawi, proszę. Ale wydaje mi się, że mam rację. Okej. Okej, on w tej fazie strzela tylko raz na szczęście. Dobra. To trochę dystans zwiększyć. Dobra, właśnie, zaczyna się ostrzał podwójny. Dobra. Dobra, ucieczka. Ojejku. O nie. Dobra, nabijamy mu status. Trochę się boję. Dobra, połowa jest nabita. Okej, znowu ostrzał. Ile to nie do mnie strzelał, halo? O nie. <gasps> Nie, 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 nie. Nie, olejarka, olejarka, szybko. Dobra, te granaty wybuchowe zrobią robotę, coś czuję.
<gasps> Nie. No spokojnie, Dawid, nie stresujemy się, mamy go. Uff, no, to był, to był... Mam wrażenie, że mechanicznie był trudniejszy niż ten e, poprzedni. W sensie biskup. Okej, czyli nasza księ- nasz księżycowy rycerz został pokonany.
They're coming. They're here.
A i to miałoby sens, bo ten był biskupem.
The whole assassins. Death itself encased in a leaden shell.
To jest astronom, który bada księżyc, więc no...
Flee! Gentlemen, flee! While there is still time!
Księżycowy rycerz ma sens, nie?
There. You are no longer in danger.
Ma sens, ma sens.
You Are you the one who has released me from this nightmare? But how? Did your master send you?
My name is not Ludia, monsieur. I am called Aegis, and I serve only the Queen.
Uff.
Ma pauvre enfant. Ludia. Aegis. And yet I fear that you are neither.
It is of no importance, monsieur. I have a mission to accomplish.
Monsieur de Vaucanson.
Where is Monsieur de Vaucanson hiding?
Oh, he is hiding, as you say, in a cell in the Bastille prison, shackled hand and foot.
A, czyli go zamknięto w więzieniu.
That is how our good king has decided to reward his most faithful servant. As for you, my child, I can't be sure, but I think there is a truth you must uncover.
Cześć, Hatsu.
Find your way to Monsieur de Vaucanson's home. It is in the Faubourg Saint-Germain, east of the Invalides. Here is the key to the gate.
Dobra.
When we meet again, we will have the answers we seek.
Monsieur Lavoisier.
Your colleague, Monsieur Lavoisier. Do you know where he is?
He went to the Palais de Luxembourg, despite the danger.
Okej, Pałac Luksemburski, kolejna
Why?
He hoped to convince the Comte de Provence to speak to his brother, the king, and have Eugène de Vaucanson released from prison.
lokacja. No nie wiem, Hatsu, co masz oglądać.
But he hasn't been seen since, nor given any sign of life.
Your colleague, Monsieur Lavoisier.
He went to the Palais de Luxembourg.
Why?
Okej, to to samo.
He hoped to and have Eugène, but he hasn't.
What did you see and hear before you regained consciousness?
I... I don't know how to describe it. À vrai dire, I was in a sinister and icy place. Et puis, ah, it's all a blur, a poisonous feeling of destructive power. Somewhere between dream and reality, orders whispered in my ear.
No ciekawe, jak się łączą te trumny z tymi automatami.
Poor, terrified people falling at my hand.
Znaczy, chyba było powiedziane, ale teraz nie pamiętam, czy to jest przed, czy po.
I don't know if I was given some powerful drug, or if my mind was truly lost in the...
Ale jakoś to w tym uniwersum jest. W sensie, że to jest jakby kanoniczne, nie?
If this is the case, the phenomenon should be studied. But can it be reproduced?
Przed, o.
Your colleague... What?
He went, he, but he hasn't.
No to jest to samo.
For now, I will attempt to reach the safe haven where those who oppose the king swore to gather.
Dobrze, dobrze.
In hopes that any of them escape.
No dobra. Momentum Selenita. Aegis jest teraz wyposażona w Momentum Selenita, specjalny moduł umożliwiający błyskawiczne przemieszczanie się w szybkich przeskokach. Okej. Czyli taki w sumie trochę mało ładny, ładnie zanimowany dash, no ale okej. Okej. Quick dash, no taki trochę. A tu była ta trumna. Dobra. E, przede wszystkim potrzebuję się dowiedzieć. No, trochę, trochę taki Hollow Knightowy. Niech będzie. Dobra, gdzie jest tutaj trupek tego robota? Tutaj. To jest moduł remisji. Trochę brzmi jak dla osób, które walczą z nowotworem. Tu nie przejdziemy. No. To się w ogóle jakby to było, nie wiem, po prostu jako dash dodany, a nie... Bo tak... Zakładam, że to będzie trzeba robić tak. O. Okej, tu nie przejdziemy, to jest to przejście, które sobie nie, tu sobie otworzyliśmy to przejście. Mm. No dobra, chodźmy zobaczyć, co tu dalej. Aha, co daje ten moduł remisji? Jeszcze zobaczmy może. Mm. Moduł remisji, gdzie on jest? Remisja. Jest. Moduł przywraca w połowie wytrzymałość za każdym razem, gdy Aegis unieruchomia przeciwnika. Okej. No wydaje się spoko. Co tu mamy nowego? Cień. Tak, musimy do Pałacu Luksemburskiego. Ku pamięci delfina, to jest pochodzenie. Okej, czyli mamy jakby... Dla Własiera mamy jeden póki co. Okej. Jeszcze jakiś nowy... Wiesz co, nie wiem, na razie oglądamy, na razie oglądamy tego Hunter, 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 więc zobaczymy. Zobaczymy, jak będziemy z czasem, wiesz, Hatsu? Bo... A, ten klucz dostaliśmy, dobra. Klucz do rezydencji Vaucansona. A to już dziesięć odcinków jest, no to super, fajnie. A, i tu mamy powrót. Powrót w sumie tą ścieżką, którą widzieliśmy. I teraz w sumie dzięki temu, że mamy ten dłuższy skok, to wydaje mi się, że możemy sobie poeksplorować nowe miejsca, to znaczy nowe. Wiecie, co mam na myśli, nie?
Na przykład tutaj. A było co najmniej kilka takich miejscówek. Esencja walecznego ducha. Tu u góry nic nie ma. Najgorsze jest to, że teraz nie pamiętam. Nie, nie pamiętam, wypuścili, wypuścili patcha. Wypuścili patcha, Hatsu. Ulepszenie, na to mi nie stać, na to mi też na razie nie stać. No będzie D L C, ale dopiero w przyszłym roku, nie? Takie duże fabularne i to ponoć ma być jedyne, które wyjdzie. osiem tysięcy brakuje mi do poziomu. A czy możemy kupić jeszcze więcej kul, czy już jesteśmy teraz zdani w sumie na siebie? Kapsułka alchemiczna. To jest po prostu amunicja? Nie, a, są te kapsułki, dobra. No nie będzie tego trybu multi, chyba finalnie to zostało anulowane, tak mi się wydaje. Że miało być? No ale no... Nie, no ja wiesz, zakładam Hatsu, że oni się raczej chyba chcą pozbyć jakby... Znaczy inaczej, z jednej strony czytałem, bo był wywiad z Kicińskim, znaczy z, z panem, panem jakby tym e, prezesem C D Projektu, że w sumie to by nawet może zrobili dwójkę. Ale ja tak, tak obstawiam, że to oni to raczej chcą się tego pozbyć, jak wiesz, jednak jak e, zepsutego jedzenia z lodówki, nie? Załatwić, załatwić, żeby już więcej nie narzekali ludzie. Chociaż może te D L C będzie dobre, no zobaczymy. No jakby ja nie obstawiam, a też szczerze mówiąc chętnie bym zagrał w Cyberpunka jeszcze raz. Z jakimś innym buildem i tak dalej. Eee, bo nie ukrywam, że mi się dobrze grało i ten świat mi się bardzo podoba, który w Cyberpunku jest. Dobra, musimy wrócić do powozu. W tym celu, myślę. O Jezu, kamero. Możemy zrobić jedną rzecz, mianowicie mamy teraz ten śmieszny, długi skok. Myślę, że możemy go wykorzystać spokojnie. <clears throat> I najgorsze jest to, że pamiętam przynajmniej jedno miejsce, w którym moglibyśmy go użyć, nie? O, Momentum Selenita można wykorzystywać również podczas walki. Kiedy Aegis stosuje to narzędzie, aby błyskawicznie doskoczyć do przeciwnika, doznaje on obrażeń od mrozu. Okej. Oj, w sumie dość mocno.
No. No dość mocno. To znaczy tam niby coś dodali, ale takie raczej pierdoły. Chyba dodali w związku... O ty! To się jakby w związku z tym, bo jest łatka, która niby się nazywa Edge Runners, czyli ta wersja jeden sześć. Ale to w zasadzie jest jakby, no nie wiem, czy to coś tam zmienia tak naprawdę. Jak mam być szczery. Dobra, tu jest to miejsce, do którego chcę wskoczyć, nie? <gasps> Jezus Maria, już myślałem, że spadnę. Esencja szlachetnego ducha, czyli generalnie dostaliśmy... Generalnie dostaliśmy... O nie, nie żyję. No lecz się, Dawid. Dobra, może nie kombinujmy tyle z walką. Tylko... Znaczy, wiesz co, tam jest dużo rzeczy pewnie, które można by było wyprostować Hatsu, wiesz? Bo mówię, jakby dla mnie ten świat jest mega, o nie, mega fajny, jeśli chodzi o cyberpunka. I fajnie jakby trochę o niego zadbali. Szczególnie, że pewnie kasy wyłożyli kupę. Ale no jakby no efekt wiadomo jaki jest. Raczej wiemy. <laughs> Co im z tego wyszło, a to w zasadzie nie wyszło. Okej, czy tutaj jest kolejna rzecz, której nie możemy na razie otworzyć? No, klimat mi się mega podoba, tylko no mówię, no... Yy... Badlandsy to jakaś nowa... Nie wiem, a co to takiego? To się teraz... A to jakiś ma tytuł większy? Bo ja nie wiem, o co dokładnie chodzi, Tymek, wiesz? Jakbyś mnie oświecił, to będę wdzięczny. Badlands? A, a... a... Wygląda anime? Znaczy, chyba miał być jakiś... Miał być też jakiś ten, miał być też chyba jakaś manga miała być, ale nie wiem. Bo to się nazywa Edge Runners, nie, nie wiem. Nie wiem, co to serio to było wcześniej? Nie było tego? Granitowa kostka brukowa. No ale dobra. Słuchajcie, to w kolejnym odcinku może sobie wejdźmy jeszcze do tego powozu. Yy, udamy się w takim razie... Tu mi brakuje jednego klucza modułu. Udamy się... Korespondencję mam jakąś nową? Nie. Udamy się do nowej lokacji w takim razie. Generalnie...
Co my tu mamy? Udaj się do rezydencji Vaucansona. Tutaj mamy co? Podążaj tropem Monsieur Lavansona. Lemonnier Mirabeau jest tutaj. Tu nic nie ma z misji pobocznych. Więc tutaj wrócimy sobie. Dobra, ale to w kolejnej, w kolejnej, w kolejnym odcinku. Także standardowo ja przypominam o tym, że w opisie pod filmem jest link do Discorda, link do Twitcha, gdzie to nagrywamy. Jeśli wam się podobał ten odcinek, to też możecie skomentować. Bardzo się mi to będzie cieszyć zawsze. Więc, więc jak, jak coś, to będę wdzięczny. No a co, my się słyszymy w kolejnym odcinku, także do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, hej, hej.